Podcast Sięgaj po swoje po 50 jest dla kobiet, które mają dość czekania na cud. Chcą wziąć życie w swoje ręce, być w końcu zauważone. Usłyszysz tutaj, jak odważnie sięgać po to, co naprawdę twoje, bez przepraszania, bez wątpliwości, z pełną akceptacją i radością.
Zapraszam, Danuta Hasiak. Jak to jest z tym sięganiem po swoje? Kiedy to robimy? Na pewno wtedy, kiedy w końcu spełniamy swoje marzenie, które czeka już zakurzone od roku, dwóch, a może i więcej, kiedy bardzo chcemy zmienić pracę i wreszcie to robimy. To są te wszystkie takie codzienne, ważne sprawy, po które sięgamy, ale potrzeba do tego odwagi i sposobu myślenia, które mówi: tak, to jest twoje, jesteś wystarczająca, chcesz to zrobić, bo na to wszystko zasługujesz. U mnie było troszkę inaczej, dlatego że ja zaczęłam sięgać po swoje tak naprawdę życie, gdy dotknęłam dna i musiałam się z niego wydostać, bo tak bardzo chciałam żyć, tak normalnie, bez fajerwerków, bez codziennego sylwestra. Potrzebowałam, jak większość kobiet, bezpieczeństwa. Trzeba coś zrobić, trzeba coś zmienić. W czym? W sposobie myślenia. Bardzo dobrze pamiętam, gdy kilkanaście lat temu byłam cieniem człowieka, schorowaną, smutną kobietą narzekającą na cały świat, bez środków finansowych na leczenie i z poczuciem wartości bliskim podłogi. Zdiagnozowano wówczas u mnie guzki w piersiach, dlatego dokładnie wiem, co czują kobiety, czekając na diagnozę po kilka lat w poradni onkologicznej. I samospełniająca się przepowiednia, o której powiedziałam wcześniej, że już nic w życiu dobrego mnie też nie spotka, zrobiła ze mnie swoją bohaterkę. Bez przerwy narzekałam, marudziłam. Może to znasz. I właśnie w tym najtrudniejszym momencie mojego życia wydarzyła się historia, od której zaczęło się moje życie wywracać do góry nogami. Gdyby nie ona, być może, że nie nagrywałabym dzisiaj tego podcastu. Wyobraź sobie małą, przytulną kawiarenkę z unoszącym się zapachem świeżo palonej kawy. Zobacz mnie, gdy siedzę przy jednym ze stolików, piję moją ulubioną orzechową robustę i zastanawiam się nad swoim życiem.
Przestałam pytać, dlaczego mnie to spotkało. Ono zawsze przygniatało mnie jeszcze bardziej. Myślę i szukam rozwiązań. Za parę dni czekały mnie kolejne szczegółowe badania. Lekarze byli zaniepokojeni moimi wynikami, które właśnie trzymałam w dłoni. Odebrałam je godzinę wcześniej. I ta kawiarenka to kofeina w Opolu. Byłam wtedy tylko ja i dwie kobiety siedzące kilka stolików obok. Rozmawiały na tyle głośno, że słyszałam praktycznie ich rozmowę, każde słowo. I wiesz co? Mówiły o zdrowiu, o skutecznym ratowaniu, nie lekami, tylko naturalnymi metodami. Mówiły też o swojej pracy, nienormowanym czasie pracy, która dawała im bardzo wiele satysfakcji. Mówiły o wszystkim tym, czego ja w danym momencie wtedy bardzo potrzebowałam. To była dla mnie czarna magia, ale mówiły o tym z takim entuzjazmem, że gdy zapłaciłam rachunek i wyszłam z kawiarni, przeszłam kilkanaście kroków w stronę samochodu, nagle zrobiłam tył zwrot, podeszłam do nieznanych mi kobiet, przedstawiłam się i zapytałam wprost, o czym dokładnie rozmawiały, co to za rozwiązanie zdrowotne, które tylu ludziom pomogło uratować życie. Co to za praca, że siedzą teraz w kawiarni, a nie w biurze i mówią o zarobkach, które dla mnie wtedy były niewyobrażalne. Były zaskoczone moją otwartością. Jedna z nich obdarowała mnie swoją wizytówkę, z której skorzystałam już następnego dnia.
Słuchasz podcastu Sięgaj po swoje po 50. Nazywam się Danuta Hasiak i od kilkunastu lat wspieram kobiety, które w końcu powiedziały stop, nie odkładam życia na potem. Mają już dość szukania lepszej wersji samej siebie, chcą obniżyć życiową poprzeczkę i czują, że to ich czas. Tu i teraz. Szukają potwierdzenia w podjętej, ważnej dla siebie decyzji. Jeżeli chcesz o tym porozmawiać, zapraszam Cię na indywidualne konsultacje. Szczegóły znajdziesz na stronie internetowej www.danutahasiak.pl.
Co miałam w głowie, co dodało mi odwagi w drodze powrotnej do kawiarni? Prowadziłam ze sobą kilkusekundowy wewnętrzny dialog, który zamienił strach w działanie. Zapytałam siebie, podchodząc do nieznajomych kobiet, Jak nie ja, to kto mnie uratuje? Jak nie teraz, Danusia, to kiedy? Jak nie tutaj, to gdzie? W końcu zmienię swoje życie. Wiele wypada, gdy sięgasz po swoje. Wiele wypada, gdy odbijasz się od dna. I bardzo szybko sięgnęłam po rozwiązanie zdrowotne oraz finansowe jednocześnie, o których mówiły te kobiety. I to nie było światełko w tunelu, to był tunel wypełniony światłem. I wbrew opiniom lekarzy szukałam i znalazłam alternatywne metody leczenia i wygrałam. To była również medycyna chińska, wybór takich, a nie innych suplementów, holistyka w podejściu do swojego zdrowia, joga, dr Joe Dispenza. Po raz pierwszy lekarz zwrócił uwagę na mentalną siłę uzdrawiania organizmu. Ja widziałam siebie zdrową, wizualizując to codziennie. I to był strzał w dziesiątkę. To wszystko sprawiło, że guzki w piersiach przestały być zagrożeniem. Mój organizm poradził sobie również z rwą kulszową, która pozostała po operacji kręgosłupa. I widząc na sobie efekty swoich działań, rozpoczęłam poszukiwania kolejnych, naturalnych metod wsparcia organizmu dla siebie i dla osób, które podobnie jak ja potrzebowały wsparcia, gdy medycyna konwencjonalna zawiodła lub też się poddała. To właśnie wtedy stuknęła mi magiczna 50. Pamiętasz? Mówiłam o tej niewspierającej, samospełniającej się przepowiedni. W głowie miałam jeden scenariusz. Za chwilę będę zgorzkniałą starszą panią, o sięganiu po swoje nawet nie myślałam. Co mi pozostanie? Poczekanie w przychodni, samotne ławeczki w parku, no może uniwersytet trzeciego wieku i szczycenie się kartą seniora. I to właśnie wtedy siedziałam w kawiarence Kofeina. I widzisz, wszystko w życiu naprawdę można zmienić, ale pod jednym warunkiem. Gdy zrozumiesz, że w życiu masz tak naprawdę kontrolę nad jedną rzeczą, nad swoimi myślami. Zadając sobie pytanie, jak nie ja, to kto, jak nie teraz, to kiedy, jak nie tu, to gdzie, przestałam myśleć, dlaczego mnie to spotkało. Zapytałam o swoją przyszłość.
To był ten klucz. Od tego tak naprawdę rozpoczął się ten proces mojej zmiany. A ty, czy pamiętasz w swoim życiu taki moment, w którym nie wiodło ci się najlepiej i cały czas, jak ten kołowrotek w głowie, bez przerwy wracało pytanie, dlaczego mnie to spotkało, zadawane jak mantrę. I ono przecież zamykało jakiekolwiek rozwiązanie. Jak się wtedy czułaś? Pamiętasz? Wewnętrzny krytyk przejmował kontrolę nad twoimi myślami i właśnie wtedy kurczymy się do wielkości główki od szpilki i tak naprawdę bardzo często przestaje nam się chcieć po prostu żyć. I właśnie to zdanie, dlaczego mnie to spotkało, zamieniłam na wszystko w życiu jest po coś, które stało się mottem i będzie bohaterem następnego odcinka.
Dziękuję Ci za Twoją uwagę i zapraszam do subskrypcji kanału, by nie umknęły Ci kolejne odcinki. A jeśli chcesz wiedzieć więcej, jak sięgać po swoje na co dzień, zapraszam Cię na moją stronę internetową www.danutahasiak.pl. Link podaję w opisie. Będzie mi też miło, jeśli zostawisz parę gwiazdek. Dzięki temu więcej kobiet usłyszy treści, które przekazuję w tym podcaście. Będą Ci za to bardzo wdzięczne. Do usłyszenia w następnym odcinku.